Dzięki uprzejmości kierownictwa stoczni Crist, na terenie której tutaj jesteśmy, prowadzimy testowanie pierwszej polskiej małej elektrowni, która produkuje energię elektryczną z ciepłej wody o temperaturze siedemdziesiąt cztery stopnie Celsjusza. Można by powiedzieć, że innowacja na skalę europejską, którą realizujemy razem z Instytutem Maszyn Przepływowych Polskiej Akademii Nauk w Gdańsku.
Firma Marani działa na rynku sprężonego powietrza od ponad dwudziestu lat. Jesteśmy producentem sprężarek, jak i również stawiamy całe sprężarkownie. Na hali znajdują się dwa urządzenia, które odzyskują ciepło ze sprężarki. Jest to energia czysta, zielona.
Czyli jest to urządzenie, które zamienia ciepło odpadowe na energię elektryczną. Z tego ciepła robimy parę kilowatów prądu, nie tracąc tego ciepła dalej.
Bierzemy zimną wodę użytkową, przekazujemy ją na skraplacz orcowy, odbieramy ciepło z niego, następnie woda już wstępnie ogrzana idzie na dodatkowy wymiennik, w którym następuje wymiana pomiędzy olejem a wodą użytkową. Dostajemy wodę użytkową w temperaturze około czterdziestu pięciu stopni przez cały czas pracy urządzenia.
Idea działania takiej instalacji, jaką tu prezentujemy, jest to jest bardzo prosta. Jest to klasyczny obieg energetyczny, taki, który pracuje również na dużych elektrowniach, przy czym tu mamy takie subtelne różnice. Nie mamy wytwornicy pary w postaci kotła parowego, nie mamy wody jako czynnika roboczego, tylko czynnik organiczny.
Dzięki temu takie zakłady jak na przykład stocznia Crist mogą poprawić swoją efektywność energetyczną, która jest tak ważna w dzisiejszych czasach.